Wiktor, wracaj!
A to na czerwoną. Ale w Beklerze to było. A jeden sędzia czy jeden, no kurwa.
Wszystkie pijane, kurwa.
Brawo, brawo, Darek, brawo! Darek, Darek, wolni leży. Naprawdę, dzisiaj dobrze. Ostatnio to jeszcze przy nim. <laughs> 10 metrów. Tak jak... Ej, bo tak tak jak nie powiedział. Dobra! Też my wygrywali Jarek 2-1, nie? Strzelili bramkę.
Powoli biegnie Darek, powoli!
Kończymy, panie sędzio!
Nie wygra z nimi, no.
Może jeszcze 11.
Dobrze, Darek, dół. Daj, bo kartkę dostaniesz, Darek.
Wolna bronę!
Na siebie! Na siebie! Do nogi graj, do nogi graj!
Tak.
Ale już takie sytuacje wcześniej też były.
Za boiska gra!
O, brawo! Brawo, bramkarz! Brawo!
Bramkarz jest już nasz człowiek!
Ten to był przy karnym, widziałeś, ten on najarany, jakby się najarał czegoś, kurwa, nie? A później odpuścił i chuj. Nie, podjarany był krzyku, no, jedziemy, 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 nie trafił w głowę.
No kończymy już, sędzia!
No i nie
Ile tych minut jeszcze?
Nie, nie idź, nie idź tam, nie idź, nie grata!
W środku, w środku!
Ej! Dawaj, dawaj, Mateusz!
Mateusz!
Dawaj, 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 Wiktor, Wiktor!
Czekaj, Poczekaj, czekaj, spokojnie.
Wiktor! Ale nie, kurwa, wszedł dopiero, kurwa, to ma siłę.
Nie no, po co to?
Koniec! Koniec! O, brawo z piątką! Koniec! Ej!
Ej, gdzie?
Ej! No po czasie jest!
Chłopie, kurwa, koń!
Minut powiedział, że grają.
Zamykamy to!
5 minut, no. Ale doliczył jeszcze minutę, no bo chyba tu za to zależał, nie?
Do niego, spokojnie, tak jest!
No mi nie tak.
Zamykać to!
O!
Wszystko kurwa gwizdzi jebany.
A wcześniej widać było!
Nie gwizdał tak, kurwa.
A wcześniej nie gwizdał nic.
Bo płytą chodnikową w łeb dostanie.
Nie ma płyty, kurwa, teraz, bo nie ma co wyrwać, ty.
Domu rosołu nie zjadł. Domu rosołu nie zjadł.
Ej! Trener! Teraz trener!
Chodź do mnie, daj mi żółtą!
Jeszcze daj! Bobowi jeszcze daj! Lekarzowi jeszcze!
Jeszcze daj lekarzowi żółtą!
Lekarzowi żółtą daj jeszcze!
Brawo!
Wybij!
Spokojnie do boczku, jedź do boczku, wytuj się! Brawo, Seba!
Jedź, Seba, jedź! Jedziesz z chłopami!
Idzie sam! O! O Jezu! Jest! Jest!
Jest! Brawo! Brawo! Brawo!
4-2 dla drużyny Skalnika. Szacki Jakub z numerem 10 strzela. Dziękujemy Państwu.
Już nie podawaj! Już nie podawaj, prezes to strzelił nawet.
Masz wynik! Masz wynik, kurwa! Masz wynik!